Cześć, witam Was na kanale CzytamSobie. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o książce, której na pewno nie zapomnicie, a jest to Nie zapomnij mnie Davida Sievekinga. Czy o umieraniu, chorobie i starości można napisać pogodną, pełną humoru książkę? Okazuje się, że można. Nie zapomnij mnie Davida Sievekinga to opowieść, która oswaja temat śmierci i koi łagodnym, ciepłym humorem. W tej książce David Sieveking, młody niemiecki reżyser, autor filmu Dawid chce odlecieć, kreśli bardzo czuły i wzruszający portret swojej chorej na Alzheimera matki i przedstawia nam całą historię jej choroby. Od pierwszych objawów, które cała rodzina zlekceważyła, przez postawioną o co najmniej kilka lat za późno diagnozę, aż po smutny koniec, czyli po śmierć swojej matki. Ukazuje także postępujący z dnia na dzień proces destrukcji bardzo barwnej, niezwykle ciekawej osobowości Gretel. Proces ten uwiecznił także na taśmie filmowej i film, który nosi ten sam tytuł co książka, czyli Nie zapomnij mnie, został zwycięzcą 10. Planet Plus Doc Film Festiwalu. Książka ta, mimo bardzo bolesnej i trudnej tematyki, jest pełna ciepłego humoru, a to dzięki niezwykłemu temperamentowi Gretel, który przebija się niekiedy przez mur choroby odgradzający ją od świata. Bardzo inteligentne poczucie humoru, którym Gretel tryskała jeszcze kiedy była zdrowa, dochodzi teraz do głosu w bardzo nietypowych sytuacjach i te momenty dla rodziny są bardzo cenne. Każdy uśmiech Gretel, każdy jej najmniejszy gest, każdy przebłysk świadomości nabiera ogromnej wartości, przynosi radość i daje nadzieję. I im bardziej Gretel odsuwa się od świata, im bardziej pogrąża się w chorobie, tym bardziej zaczyna żyć w świadomości i pamięci swoich bliskich. Choroba zabrała Gretel bardzo wiele. Zabrała jej pamięć, wspomnienia, wiedzę i umiejętności, ale też wiele dała w zamian. Uwolniła ją od takiej ciągłej potrzeby samokontroli w relacjach z mężem. Gretel w końcu zrzuciła balast zasad, na których oparte było ich otwarte małżeństwo. I w końcu mogła powiedzieć Mante, czyli swojemu mężowi, o tym, jak bardzo go kocha, jak bardzo go potrzebuje i czego tak naprawdę od niego oczekuje w tym momencie swojego życia.
Dystans, który wytworzył się między małżonkami przez te kilkadziesiąt lat, nagle się skrócił i ich relacje bardzo się ociepliły. Malte, który bardzo dobrze czuł się w ich otwartym związku i nie stronił od romansów, nagle zrozumiał, jak bardzo kocha Gretel i w ostatnich dniach jej życia powiedział do Davida, do swojego syna, że tak naprawdę dzięki Alzheimerowi odkrył, czym jest miłość i jak pięknie jest żyć dla kogoś.
Er sich verdient. Sie hat nicht die Liebe gekriegt, die sie verdient hat. Die Mutter, die ich von früher kannte, gibt es nicht mehr. Ihr Gedächtnis verliert, wird mir klar, wie wenig ich über sie weiß.
Dawidowi choroba matki uświadomiła, jak bardzo niewiele wie o swoich rodzicach, jak mało ich zna.
Das war die revolutionäre Aufführerin ihrer Zeit.
I te kilka miesięcy, które spędził w domu rodzinnym, kręcąc film o Gretel, postanowił wykorzystać na to, by ich bliżej poznać.
Sie wurde damals die Mutter der Revolution genannt.
Sie war ein Gesprächspartner in dem es um zu wenig.
I dowiedział się o nich w ciągu tych kilku miesięcy więcej niż przez całe życie. Przestał ich idealizować i dostrzegł w nich po prostu interesujących, ciekawych ludzi. I właśnie z taką zwykłą ciekawością drugiego człowieka postanowił o nich opowiedzieć, zarówno w książce, jak i w filmie. Sievekingowi na szczęście udało się w tej książce uniknąć ckliwości i sentymentalizmu, o które przy tego rodzaju historii było nietrudno. Ogromną wartością tej książki jest szczerość i bezpretensjonalność. To one sprawiają, że ta książka naprawdę wzrusza i daje nadzieję, że śmierć nie jest końcem pamięci o drugim człowieku, a jej początkiem.